Jesteśmy z Tobą, gdy wiosną zaczynasz prace polowe. I wtedy, gdy zbierasz swoje plony. Jesteśmy z Tobą, gdy pogoda Ci sprzyja. I wtedy, gdy sprawia Ci kłopoty. Jesteśmy z Tobą, gdy robisz duże inwestycje. I wtedy, gdy inwestujesz troszkę mniej. Jesteśmy z Tobą, gdy gospodarstwo prowadzisz tradycyjnie. I wtedy, gdy przechodzisz zieloną transformację. Jesteśmy z Tobą bez względu na to, czy jesteś hodowcą krów, wieprzowiny, drobiu, czy stawiasz na zielone. Jesteśmy zawsze z Tobą. Bank Spółdzielczy w Raciążu. Od ponad 90 lat wspieramy polskie rolnictwo.